Łachmy to i badamy dupę.
Eee!
To.
I masz pozdrowienia?
Ten Przemuś?
Ten Przemuś, tak.
Maciuś Baba Pani Gosiu wszystkiego
Wow.
Patrz ten.
najlepszego. sto lat.
Przemuś! Kocham cię, I love you.
Miło panią widzieć. Warszawa Książę G G R B buziaczki uśmiech trzy złote.
Laczka nie ma! Patrz!
Teraz, co, co, pozdrawiam.
Paweł jutro zaproś cyca dzwoniłem do niego, ale nie ma numer więc Patryk zadzwoń.
Coś tego pewien. Uuu!
Najlepszego pani Gosiu trzy złote.
Zgaś światło! Co jest? Uuu! Mamuś! Pokasowe! Ale! Co moje, to moje!
Lechu czas
No ty, mama teraz usiądzie, chodź, chodź mama, usiądź sobie chwilę tu.
Niech zakończy swojego święta
Nie, balet robimy dopiero, balet! Którą on śpiewa z dedykacją od niego.
To jest miłość taka, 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 taka...
Taka, taka słodka.
Buziaca. Pozdrów Krzysztofa Krawczyka w jego dwadzieścia sześć urodzin.
Wsztypytywszna, nie?
Krzysztofa Krawczyka w jego dwadzieścia sześć urodziny trzy złote.
Wsztypytywszna, nie? No. Jest taka miłość wsztypytywszna, nie? Wsztypytywszna, nie?
A to jest ładne.
On jest słodziutki. I no ma lat.
Wsztypytywszna.
Jak przyjechali,
Słuchaj.
Żartuję z tym, z tym hajsem.
to najlepszy byłem, no.
Jeżeli chodzi o to, że on ma faktycznie bana od YouTube'a, to, to jest
Ty, powiedz jedną rzecz, nie?
To mów, bo to oglądamy albo nie oglądamy.
to... Wyobraź sobie, że... Y...
No mów, słucham cię.
Pozdrowienia dla... Y...
Zostawcie suba. No.
Nie.
No mów.
Powiedz pozdrowienia dla... Y...
Ja nie mam żadnego kompleksu, on ma mój kompleks. I on ma kompleks w ogóle wszystkiego.
Dla... Y... Y... Caritas Olsztyna.
Tylko nie przepieprz.
Fan Jacy gdzie jest kurwa Jaca trzy złote.
Jaca sprzedał się, zostawił nas, moją mamę i... Ja tam nie płaczę za nim i się nie czuję oszukany, ale moją mamę zostawił, wiecie.
Dobra, nie tłumacz się.
No.
Nie, nie, nie.
Jeśli mogę, chciałbym zapytać o jedną kwestię, panie Michale.
Mhm.
Bo tutaj historia nam zatacza fajne koło. Bo tak jak przyznałeś, genezą tego całego projektu była walka Rafoniksa z Magicalem. Teraz jak wiesz, Magical, już abstrahując od, od tego, czy jego twórczość jest szkodliwa, czy...
Je jeszcze raz?
Słucham?
Mógłbyś jeszcze raz powtórzyć? Ostat...
Tak, mogę.
Tak, jeszcze raz powtórzyć. Tak.
<laughs> Już odpływasz. Chodzi mi o to, piję do tego, że genezą Fame M M A gdzieś tam zalążek to był konflikt Rafoniksa z Magicalem. Doszło do ich walki, wiemy jak się skończyła. I teraz z tego co wiem, Magical chciałby rewanżu. Jak wy na to patrzycie?
Czy jest możliwość, że dojdzie do tego rewanżu, czy chcecie się jednak odciąć od takich twórców jak Daniel Magical?
Mm. Nie ma, nie ma powrotu Daniela do, do Fame M M A.
A dlaczego?
Na, na to
Bo wiesz, gdyby nie jego postać, to nie byłoby tej federacji. Czy nie warto tutaj da- zrobić taki ukłon?
to jest y, złożony problem, stary, też, który właśnie niezbyt, stary, można o tym mówić, nie?
Ja chętnie posłucham.
Mogę ci powiedzieć ci po programie. Tutaj chodzi...
A, po programie, to robimy już Błońskiego.
Czy te, techniczno-algorytmowy może tak, który gdzieś tam, stary...
Techniczny algorytm. Aha, czyli pijesz do tego, że on ma zakaz sądowy, znaczy zakaz od YouTube'a, YouTube mu banuje za jego twarz?
Tak.
Aha.
I poza tym, poza tym, stary, mamy, wyobraź sobie, w momencie, gdy my, gdy wiele, wielu sponsorów napędza też wiele rzeczy, które robimy, dowiedziałoby się o tym, że Daniel do, doszedł do gali.
Czyli musiałby w kominiarce walczyć. Hmm. A, czyli o, rozumiem, nie chcecie stracić sponsorów.
Stracimy świadczenia sponsorskie. I gdzieś tam to, to, to jest też jeden z powodów.
To jak, tak jak z Marcinem Najmanem, jedna federacja chci- chciała.
Ale jeszcze, jeszcze przepraszam, że ci przerwę, ale dziwisz nam się odnośnie tego?
Yy, biznes to biznes, Boxdel. Yy, wam zależy na biznesie. Ja jednak trochę uważam, że wiesz, no bez Magicala nie byłoby tego wszystkiego, bo on miał tą pierwszą walkę wieczoru, teraz ma ciężką sytuację. Dzięki niemu stworzyłeś ten biznes, więc może warto byłoby pomyśleć, żeby odwdzięczyć się teraz mu, gdy on ma ciężką sytuację, bo z tego co wiem, tam jest nieciekawie, ale spoko, rozumiem, nie? Wolisz, wolisz tak jak mówisz, pieniążki. <laughs> Benz.
No, to, to, to nie, nie jest, nie jest dobre wyjście, stary.
Nie, nie, wiem, rozumiem, rozumiem ciebie.
Wie, wiesz o co chodzi.
Nie, jeżeli, jeżeli jest, o, żartuję z, ty, z tym hajsem. Jeżeli chodzi o to, że on ma faktycznie bana od YouTube'a, to, fa- to jest to ryzyko.
Wyobraź sobie, że budujesz coś przez trzy lata i naprawdę, no, rozumiesz, o co chodzi.
Tak, tak, nie, no, tak jak mówię, rozumiem.
Jest geneza tego przedsiębiorstwa tak, roz, tak szeroka na naprawdę na tylu płaszczyznach, że no, no nie chcę tego stracić, stary, nie?
Mhm. Nie, rozumiem.
No. A tym biorąc pod uwagę, że YouTube to
Nie, dajcie mu jakąś robotę w kuluarach nawet, co, cokolwiek, nie? A jak tam uważasz?
jest jakaś myśl, nie? Ale
Może konferencji? Nie, konferencji też nie może prowadzić. Dobra.
<laughs> uważasz, że poprowadziłby konferencję dobrze?
<laughs> Byłyby dymy. Byłyby na pewno dymy.
E, powiedziałeś o tym P R-ze e, na początku e, odpowiedzi na to pytanie.
No.
A wcześniej zadaliśmy pytanie o Daniela. Dlaczego nie chcemy też, żeby, żeby walczył dalej w federacji?
Aha.
E, w momencie, gdy Daniel by walczył, no to P R wiadomo, że byłby zmniejszony, nie ubliżając mu, ale gdzieś tam przez historię e, tą, jaką Daniel ma, e, P R byłby zagrożony i wtedy ty e, nie mógłbyś zawalczyć.
Mhm. Ja to już olewam P R, wiesz? Nie...
Teraz olewasz, tak, ale wcześniej brałeś go pod uwagę.
Tak. Tak, tak, ale na pewno...
A dlaczego brałeś pod uwagę wcześniej ten P R?
Bo kiedyś jeszcze, wiesz, myślałem nad, na współpracach i właśnie o to chodzi, że jeżeli wy chcecie za jakiś czas pozyskiwać takich twórców topowych, na przykład kogoś z ekipy, bo wiem, że na przykład Patecki trenuje, yy, znaczy już mieliście minimajka w sumie.
Zależało ci na dealach.
Czy mogę prosić, yy, prosić, byś kupił mi jedenaście biletów po osiemdziesiąt złotych, jak ci przeleję pieniążki. Sam napisałem do właściciela, że ja za swoje pieniążki, za swoją kasę chcę kupić po prostu bilety, słuchajcie, nie? No chciałem być grzeczny, tak? No. Barka? Mama, Barka! Poczekamy z Barką, czy nie? Stare info, ale prawdziwe. Zobaczcie dalej. Barka czy przer... czy ten, czy kontynuujemy? Szybko! Barka czy kontynuujemy? Pieniążki. Pieniążki, li. Pieniążki, dobrze chyba napisałem. Do rzeczy. Barka czy kontynuujemy? A Barki jeszcze chyba nie ma. Dobra. Hej, zaraz ogarnę. Dziękuję. A jest opcja, żeby było parę pojedynczych miejsc, bo już jest bardzo słabo z wolnymi biletami, wtedy to pojedyncze byłyby bliżej. Ogólnie osiem potrzebuję koło siebie, jak da radę. Na stronie widziałem, że jest chyba. Okej, to osiem y, razem, coś tam i trzy pojedyncze. Ok, tak. Okej, to ogarniam. Bo osiem osób to ekipę zna, znają się wszyscy, to lepiej razem. E-mail, mój stary jeszcze, masz maila? Okej, podaj numer rachunku, na Paragonie jest. Ty, żebym wam nie pokazał jakichś rzeczy, kurde, grubych. Dobra, okej. trzynastego października, tak? Szefie, sześć biletów jeszcze można kupić? Można, ale to przypomnij mi za jakąś godzinę, teraz mam dużo biegania, okej. Zadzwoń, please, nie mam numeru. Mistrzu, żyjesz? Straszny ból, czekam na operację nadal. Lipa, shit, kurde. To moja noga niestety złamana. Klnę, na czym świat stoi. Muszę się podciągnąć, bo to mięśnia tam ogarnia, w sensie taki wyciąg był, wiecie, że to nieważne. Ja pier, jak zobaczyłem filmik z tego, to automatycznie się popłakałem. Pan Krzysztof, dziękuję, Krzysiu. No ja po prostu zdawałem, zadawałem sobie pytanie, jak? Z analizy wideo ze specjalistą wynika, że pechowo trafiłeś kopnięciem. I słuchajcie, mówię całej Polsce, Rafonix mnie nie pokonał. Nie pokonał mnie Rafonix. Ja sam za, za mocno kopnąłem przez moją byłą dziewczynę, przez mamę, za dużo nerwów w życiu było i tak dalej. I po prostu, no. Pechowo trafiłeś kopnięciem. Nie podszedł middle na wątrobę albo nerkę, nie poszedł low na nogę udo, tylko trafiłeś na kość biodrową ostrą i mega twardą. To jest najtwardniejsza kość w budowie, jeżeli chodzi o kości człowieka. Kość od tyłka, w skrócie mówiąc. Na biodrową kość ostrą, mega twardą. No i szacun, bo kopnięcie było silne. Kopnięcie było silne i w tej sytuacji wynik aż mnie trzęsie, nie?
Dobra. Waliłem z całej siły, trzy miesiące trenowania. Dobra, polisa, dobra, tutaj masz polisę, jaką cichem wykupiłem dla ciebie, można się przy, może się przydać. Dziękuję. Dużo, dużo zdrowia, życzę dawać znać, dawać znać, jakbyśmy mogli jakoś pomóc, to pisz. Zaraz będziemy uruchamiać kontakty, co tam się tylko da. No nic, czekać teraz na operację, kurde, dzięki za wszystko. To my dziękujemy, wszystko było super i taki pech. Trzymaj się dzielnie i bądź dobrej myśli. Zrośnie się powoli do formy i będzie dobrze. Mam nadzieję, że wyniki kozak wyszły. Czyli nawet się martwiłem, jak tam gala wypaliła. Wszystko wyszło super i o to chodziło, he. Ale teraz historia niefajna. Nie wiem, czy słyszałeś o Adbusterze i ozdobie. Teraz Rafonix coś wydziwia. Muszę to ogarniać. Trochę śledzę, ale nie w sto procent śledź. No się dziwię. Rafonix, Rafonixa to ja dojadę za te słowa i oplucie. Ja już uprzedziłem pozostałych wspólników, że ja nie wyrażam zgody na żadną przyszłą współpracę z człowiekiem w jakiejkolwiek formie. Nie wolno mi przedstawiać mojej oceny tego człowieka i wyrażać się na jego temat, ale już mnie chyba na tyle poznałeś, żebyś mógł się domyślić, o co myślę. Ten człowiek nie docenił tego, jaką szansę dostał, brak mi słów. Dobrze, że taka decyzja, nie można dawać takiego przykładu jak on. Czyli no, no wiadomo, nie, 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 nie zachował się fair play, nie, nie miał szacunku do przeciwnika i tak dalej, i tak dalej, nie? No bo... No ja bym go na pewno nie opluł po tych moich treningach, nie? On mówi dokładnie.